dziewięć pięćdziesiąt, a za to obiad dla pięciu osób. Chodź ze mną na zakupy.
Potrzebujesz twaróg u mnie chudy, kilo mąki, trzy średnie cebule i ziemniory. Ilość na paragonie.
Czy domyślasz się, co to będzie?
Jestem przekonana, że się domyślasz. Ziemniaki ugotuj i przestudź, a do michy mąka i gorąca woda. Trochę soli nie zaszkodzi. Do mąki wlewaj stopniowo wodę, mieszając łyżką, by się nie poparzyć. Następnie dość długo wyrabiaj ciasto ręką. Jeżeli jest taka potrzeba, dosyp jeszcze trochę mąki. Ciasto wyrabiaj dość długo, a później odłóż, by odpoczęło. Cebulę obierz i taką obraną pokrój. Ja pokroiłam w pół plasterki, ale to bez znaczenia. Tą cebulę odłóż do omasty, a tą pokrojoną zeszklij na odrobinie oleju. I już pachnie w całym domu. Wystudzone ziemniaki przepuść przez praskę. Dodaj ser i podsmażoną cebulkę. Przypraw tak jak lubisz, tu sól i pieprz i porządnie wymieszaj. Ciasto wyłóż z miski, troszkę powyrabiaj. Patrz, jakie elastyczne, naprawdę jest świetne. Podsyp odrobiną mąki i rozwałkuj. O, taki niegruby placek. Następnie powykrawaj kółka. Ja każde kółko jeszcze rozwałkowuję, a ty na takie kółko nałóż farsz, przyklep palcem, przełóż w pół i zaklej, pomagając sobie mąką. Pierwsza partia, dwadzieścia sześć pierogów gotowa. Teraz wrzuć na osolony wrzątek. Od momentu wypłynięcia gotuj z sześciu do ośmiu minut. I patrz, gotowe. Tyle farszu mi zostało, więc muszę dorobić ciasto. To młody zje od razu, bo takie lubi najbardziej.
Można? Można.
W sumie wyszło pięćdziesiąt pięć takich sporych pierogów. Tyle mąki mi jeszcze zostało, a to oczywiście paragon.
Gotuj z marchewą.